A Eee, na wstępie krótkie ogłoszenie, będę na Poznań Game Arena przez wszystkie trzy dni na stanowisku Komputronik Alienware, a więcej szczegółów powiem na końcu, a teraz zajmijmy się materiałem. Czym jest interfejs audio? W skrócie to urządzenie, które tłumaczy sygnał cyfrowy na sygnał analogowy, który jesteś w stanie usłyszeć i jest w stanie przetłumaczyć sygnał analogowy do postaci binarnej zrozumiałej przez komputer. Większość komputerów ma taki interfejs, kartę dźwiękową. Dzięki temu słyszymy muzykę, gry, et cetera. Możemy gadać z ludźmi na TeamSpeaku, ale jakość i możliwości takiej karty są ograniczone. Całość wytłumaczę na podstawie swojego pierwszego interfejsu audio. Jednego z bardziej popularnych i polecanych, do którego linka macie w opisie, czyli Scarlett dwa i dwa firmy Focusrite. Po podłączeniu go do komputera pojawia się on jako karta dźwiękowa. Normalnie w ustawieniach wybieram go jako urządzenie do odtwarzania i do nagrywania. Teraz dźwięki systemowe słyszę przez słuchawki podłączone do interfejsu.
Давай, хардбасеры!
Przechodzimy do mikrofonu. Interesują nas wejścia X L R. Część mikrofonów nie potrzebuje dodatkowego zasilania czterdzieści osiem woltów Phantom, na przykład Rode Procaster mikrofon dynamiczny. Natomiast na przykład moja pojemnościówka, czyli M X L siedem siedem zero już zasilania potrzebuje, więc warto na to zwrócić uwagę podczas zakupu mikrofonu. Teraz możecie zadać pytanie, no bo interfejs jest zasilany z portu U S B, który ma pięć woltów, czyli jak na takie X L R, jak ono może mieć czterdzieści osiem woltów? No to wysokie napięcie, ale małe natężenie. To tak jakby pod ten wzór podstawić fizyka. Ogólnie fizyka. Da się. Przy tym urządzeniu możemy osobno ustawiać czułość wejść, włączać zasilanie Phantom, ustawiać, czy chcemy mieć odsłuch wejścia, żeby monitorować na przykład mikrofon przy nagraniach. No i mamy gałkę głośności. Takie proste urządzenie. I teraz pytanie, czy interfejs można kupić do mikrofonu na U S B? Nie. I dlaczego? Zobaczcie, sygnał analogowy leci do interfejsu, żeby potem poszedł już zmieniony przez przetwornik analogowo-cyfrowy po kablu U S B do komputera. Natomiast mikrofon na U S B ma taki interfejs w sobie, czyli w niego jest wbudowany przetwornik analogowo-cyfrowy i dlatego od razu z mikrofonu wystaje kabel U S B, który należy podłączyć do komputera i nie potrzebujemy niczego więcej, po prostu będzie działać. No i teraz mam nadzieję, że będzie wiadomo, jeżeli chcecie podłączyć mikrofon na X L R do komputera, to najwygodniejsza jest po prostu taka mała skrzyneczka, gdzie z jednej strony wchodzi mikrofon, z drugiej wychodzi kabelek U S B i mam nadzieję, że reszta procesu jest już wam po tym filmie znana. Owszem, można kupić na przykład mikser audio, tylko że na przykład tanie miksery Behringera, te Xenyx, one mają dosyć słabe opinie i dosyć mocno szumią ich przedwzmacniacze, natomiast taki interfejs ma zdecydowanie lepszą jakość już na wstępie i mniej wymaga taki dźwięk obróbki. Jeżeli nie chcecie się w to bawić, to taki mikrofon jak Novox jest wystarczający. Co prawda brakuje mu odsłuchu, jest naprawdę dużo modeli różnych mikrofonów. Niektóre są z odsłuchem, niektóre nie. Bardzo dużo tak czy siak wpływa, jak używamy tego mikrofonu, ale to myślę, że zostanie zgłębione przeze mnie w jakimś z kolejnych filmików. Czy na przykład tak jak taki mikrofonik, to jest dyktafon cyfrowy, który ma funkcję interfejsu audio. Nie wspomniałem o niej tutaj, dlatego że to był taki krótki materiał, który dotyczył po prostu podstaw. Co to jest interfejs audio? Po co on jest? Dlaczego się go używa? Ma po prostu lepszą jakość audio niż karta dźwiękowa wbudowana i obsługuje mikrofony na X L R. Czyli jeżeli któryś z waszych znajomych będzie się zastanawiał, jak podłączyć mikrofon na X L R do komputera, odeślijcie go do tego filmiku. Ja natomiast szykuję na następny raz materiał o moim interfejsie audio, tym większym, z którego korzystam zazwyczaj i z jego większym wachlarzem możliwości, gdzie będę chciał opisać trochę więcej specyfikacji i jakie terminy tam obowiązują i jak się korzysta w ogóle z takiego urządzenia. Ale to będzie taka druga część, czyli ten zaawansowany element, natomiast dzisiaj był taki prosty. Jeżeli chodzi o Poznań Game Arena, przez wszystkie trzy dni będę na stoisku Komputronik Alienware, gdzie będę razem z Seto prowadzić na scenie różnego rodzaju aktywności. Mam nadzieję, że się będziemy dobrze bawić, spędzimy trochę czasu razem. E, jakoś, jak jestem na scenie, to lubię się po prostu wygłupiać, dużo pomówić i jak, jakoś tak jest miło. Będą goście specjalni, czyli T-Volt, Stewart, Multi, L J i Boxdel. Natomiast ja was odsyłam do samego wydarzenia na Facebooku, które jest w opisie. Dołączcie tam i zobaczycie tam harmonogram, kto kiedy przychodzi i jakie są pule nagród, bo jak sam spojrzałem, to aż się zdziwiłem. I kurczę, kolejna podróż. Dajcie mi znać, czy chcielibyście z takiego eventu takie bardzo proste vlogi, jak mieliśmy to na przykładzie ostatniego materiału, takie z Rąsi, z tego małego małpkowego aparatu. Czy chcielibyście jeden materiał z całych trzech dni? O wiem, zrobimy głosowanie na Facebooku. Jeżeli ktoś chce, żeby był jeden materiał, to zostawia to, tą emotkę. Natomiast jak ktoś chce trzy materiały, czyli z każdego dnia po jednym w formie takiej o wiele prostszej, to słuchajcie, to ta emotka do głosowania. Bo ja sam się nie mogę zdecydować. Jestem w kropce. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że zobaczymy się na P G A. Mam nadzieję, że kolejne odcinki też dobrze wyjdą. I póki co żegnam się z wami i życzę miłego dnia. He- a, a, e.